Cześć, witajcie szczuromaniacy, ja jestem Weronika, witam Was na kanale Szczuromania, czyli kanale poświęconym tematyce szczurzej. W tym odcinku opowiem trochę o tym, dlaczego ludzie boją się szczurów i dedykuję ten odcinek w szczególności tym osobom, które się ich obawiają, które <laughs> nie lubią ich albo tak naprawdę ich nie znają. I myślę, że to wielki czas, żeby przełamać lody i zobaczyć, że szczurki, że te gryzonie wcale nie są takie złe, jak inni je malują. I mam nadzieję, że po tym odcinku wiele osób zmieni zdanie i może ich od razu nie pokocha, ale chociaż zaakceptuje albo przynajmniej spróbuje je zaakceptować, poznać i chociaż troszeczkę polubić. Zapraszam. Ludzie boją się zwierząt, które się dziwnie poruszają, które się pojawiają znikąd albo nagle gdzieś się na nas rzucają. Na przykład jak otwieramy okno i zsuwa się po linie pająk, ohydny pająk wielki, albo nie wiem, nietoperze wplątują nam się we włosy, czy mysz, szczur przebiegną nam po stopie. No to wtedy rzeczywiście można się przestraszyć. W większości przypadków strach ma wielkie oczy tak naprawdę i nie macie czego bać, natomiast no, rozumiem, każdy ma jakieś tam swoje obawy, swoje lęki i to jest absolutnie w porządku. Natomiast zapytałam Was, dlaczego Waszym zdaniem ludzie boją się szczurów. Szczury są brudne. Brudne szczurki, tak? No. Powiedz coś, Hugo, o tym. Co? Ty się myjesz dosyć często, ha? Jedynie ogona nie myjesz, ale to inna sprawa. Szczury kojarzą się z kanałami, śmietnikami, ruderami, generalnie brudnymi miejscami, więc dziwne by było, gdyby te zwierzęta pozostawały czyściutkie. No, tak jest, jeżeli żyją w takich brudnych warunkach, to i zwierzęta są brudne. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o szczury, no to są czystymi zwierzętami dbającymi o higienę i spędzają mnóstwo czasu, mnóstwo swojego życia właśnie na czyszczeniu futerka, czyszczeniu nóżek, łapek, uszu, no generalnie wszystkiego siebie i także swojego stada. One się myją nawzajem. I w dodatku szczury także można nauczyć kuwetowania, czyli załatwiania się do kuwety. No może nie zawsze, może nie wszystko tam zrobią, ale jest naprawdę jest taka możliwość. Drugi argument, dlaczego ludzie boją się szczurów, jest taki, że szczury roznoszą choroby i mogą nas zarazić czymś strasznym. Tak, uwaga. Na przykład dżumą. Naukowcy przeprowadzili symulację rozwoju epidemii i doszli do wniosku, że to nie szczury roznosiły tą zarazę, ale ludzie, a dokładnie wszy i pchły, które pasożytowały na ludziach. Szczury domowe, które są zbadane przez weterynarza, które żyją w czystej klatce, która jest regularnie sprzątana. Właściciele dbają o szczury, no to jakby ryzyko zarażenia się od szczura jest naprawdę bardzo, bardzo niskie. Ludzie boją się szczurów ze względu na szczurzy ogon, który jest długi, obślizgły, nieatrakcyjny, nieowłosiony, a może być też brudny. No i przypomina poniekąd węża. Dla szczura jest bardzo ważny, pełni dwie podstawowe funkcje. Pierwsze to przedłużenie kręgosłupa i pozwala złapać równowagę. Dzięki temu szczurki tak wspaniale chodzą po klatce i po drzwiach na przykład. Po czymś wąskim nie mają żadnego problemu. Tym ogonkiem tak lawirują, że bez problemu są w stanie się utrzymać, a ponadto ogon szczura reguluje mu temperaturę ciała, także żeby mu nie było ani za gorąco, ani za zimno. O matko, ciężko się dzisiaj z nimi pracuje. No generalnie te ogony wcale nie są obślizgłe i wcale nie są takie gołe, bo mają małe włoski. Nie wiem, czy będę w stanie Wam to tutaj pokazać. Widać coś? Chyba nie widać. Może teraz. A, ale on jest brudny. Ogon jest brudny. Chłopacy nie lubią myć ogonów. Dziewczyny bardziej. Przyzwyczaiłam się, jakoś mi ten ogon teraz zupełnie nie przeszkadza, wręcz pomaga. Jeżeli szczury moje uciekną gdzieś pod klatkę czy gdziekolwiek, no to wtedy łatwiej je złapać. No, nie złapać, właściwie znaleźć, bo będzie je widać, tam coś wystaje. Oczywiście nie łapiemy szczurów za ogon. Mam dla Was jeszcze dwie ciekawostki o szczurach. Jak wiecie, u nas w Europie szczury są traktowane dosyć negatywnie, są postrzegane w ogóle negatywnie jako takie kanałowe gryzonie, które nam gdzieś tam wyżerają nasze zapasy w piwnicach i trzeba je tępić. Natomiast w Indiach istnieje świątynia, w której żyje ponad 20 tysięcy szczurów. I są tam osoby, kapłani, opiekunowie, które właśnie tymi szczurami się zajmują, je dokarmiają, opiekują się po prostu. Pielgrzymi przyjeżdżają specjalnie do tej świątyni, aby zobaczyć szczury, aby napić się mleka razem z nimi, z ich miski, albo nawet zjeść kawałki pożywienia, które szczury zostawiły, bo to jest oznaką szczęścia. Generalnie jak zobaczycie szczura albinosa białego, albo szczur przebiegnie Wam po stopie, a do świątyni wchodzimy jedynie boso, bez butów, no to możemy być naprawdę szczęśliwi, bo jest to dobry znak. Generalnie wierzy się tam, że osoby po śmierci stają się szczurami, czyli Jest tutaj wiara w reinkarnację. W kulturze chińskiej szczury postrzegane są jako bystre, inteligentne, zaradne zwierzęta, a ludzie, którzy są urodzeni w roku szczura, są właśnie przedsiębiorczy, pracowici i ciekawi świata. Żeby Was jeszcze bardziej przekonać do szczurów, to powiem trochę o ich inteligencji, no bo wiecie zapewne, że szczury to bardzo inteligentne zwierzęta, ale czy wiecie, że potrafią jeździć samochodem? <laughs> Małym samochodzikiem, co prawda, ale potrafią. Okazuje się, że opanowanie trudnego zadania przez szczura podnosi ich poziom szczęścia, no i obniża poziom stresu. Pamiętaj, że szczur, którego spotkałeś w ciemnej uliczce, w piwnicy, który przebiegł gdzieś i Ciebie przestraszył, to nie ten sam szczur, którego możesz zobaczyć u swoich znajomych w domu, w sklepie zoologicznym, czy tutaj u mnie na kanale. No, są to szczurki domowe, które są wolne od chorób, są czyściutkie, dbają o swoje futerko, ono się też pięknie tutaj świeci, prawda? Nie musicie brać od razu szczurów na ręce, pamiętajcie, wszystko powoli. Warto je najpierw poobserwować w klatce, w zamkniętej klatce, zobaczyć, jak się zachowują, jak wyglądają, przyjrzeć im się, to już nam trochę pomoże w oswojeniu. Ponadto pamiętajcie, że szczurki są zdrowe, są czyste, nie zrobią nam krzywdy. Szczury generalnie bywają strachliwe, to znaczy najmniejszy szelest czy jakiś hałas jest je w stanie przestraszyć. One po prostu od razu uciekają, ale za chwilę przychodzą, bo są ciekawskie i chcą się dowiedzieć, co tam się wydarzyło, co się stało. No, niektóre mniej, niektóre bardziej, niektóre jak się przestraszą, to po prostu nie ruszają się i trzeba je gonić, a niektóre są tak ciekawskie, odważne, że przyjdą od razu. Mam nadzieję, że się do nich przekonacie i spróbujecie je chociaż pogłaskać. Już tam nie mówię, żeby coś więcej, ale chociaż tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, aby nie przegapić żadnego filmu. Ponadto zapraszam na szczuromanie.pl, na mojego bloga, na Instagrama, na Facebooka. I co? I do zobaczenia w kolejnym odcinku, tak? <laughs> Na razie, cześć. Dobra, Bubek, 3, 2, 1, ruszamy. Czemu tam złazisz? Tu masz być. Ale rusza się, tak się rusza, tak się rusza. No. <laughs> Łop! A, dobra, no to mamy ogony. Misiaczek mój, misiaczek. No. On mi ucieka po krześle na dół. Zło. To jest zło.